Kurczę. Siemanderko!
Siemano.
Plany są, zmieniły się plany. Po południu będę pracował, a teraz jedziemy na złomik.
Ła.
Szybki, szybki załadunek i, i na złomowisko.
I fru na złomowisko.
Może tu tak?
I tyle mam puszek. Ładujemy do wora. Może nawet dwa worki będą. No i mamy jeden duży worek i, i jeszcze tutaj trochę. Sortowanie wykopkowych metali szlachetnych. O! I trochę miedziuchy, i trochę mosiądzu. O, na przykład to mosiądzyk piękny.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through.
Czekaj, posta położę to aluminiową blachę. O. osiem czterysta. Miedziuchy trzy kilo.
No, trzydzieści, dobrze.
I mosiądz dwa sto.
Dwadzieścia. Czy za mnie? Zamknij się. Jeszcze muszę czapeczkę zmienić. Bo ta była do pracy
Torcowe.
Robocza.
czapeczki, robocza, muszę wyjściowa.
A tamta jest wyjściowa.
Torcowe i tyle.
No, wujek chciał na złomowisko w laczkach pojechać.
Latka twoje, ale
Powiedziałem, a jakby mu się gwóźdź wbił, to co byś zrobił?
to bym go zakrzywił i tyle. I bym miał na stałe buta.
<laughs>
A czy to nie są Japonki? A nie, Japonki to paski miały.
Japon, Japonki to są takie o, tak, no.
Stringi mają. To są Chinki.
A to są inne.
A to są Koreańczyki.
<laughs> No i jedziemy na złomowisko w końcu.
No i jedziemy na złomowisko.
Udało się.
Po południu robótkę zrobię.
Co będziesz robił po południu?
A drzewko czereśnie muszę opryskać.
A.
Było dwieście złotych za te akumulatory. Jakbym po dwa policzył, a jak po dwa pięćdziesiąt, no to
Jakby po dwa. To już w ogóle. Zobaczymy, czy przyjmie nam te akumulatory w ogóle.
No właśnie o to mi chodzi, ale nie wiem, czy
dlaczego nie przy...
Te, tego, tego jednego przy, może przyjąć, ale tego pękniętego.
on tam przyjmują akurat.
Ale to pojedziemy na Milczany.
Ja tam mówiłem, żeby nie brać.
Albo do brodacza.
Jak nie brać?
Brać. <laughs> Nic nie widzę. Wszystko mi wróbel zasrał.
Co tak skaczesz, panie Żabka? Proszę Państwa, zaczynamy start. Proszę zapiąć pasy, uzbroić się w cierpliwość. Będziemy odrywać się od suchego lądu.
O. Trzy, dwa, jeden.
Poszło!
Wow! Jak panowie obstawiacie, jaka będzie waga?
dwieście osiemdziesiąt.
dwieście osiemdziesiąt wujek.
trzysta pięćdziesiąt.
Ła! No to ja tak po, po środeczku trzysta dziesięć dam. Niech będzie trzysta dziesięć dzisiaj, nie najwięcej dałem. Czy Sylwan wygra?
Ja dzisiaj zaszalałem.
Czy wujek z Murzasichle obstawi? Myśmy z wujkiem to nosili, to my znamy ciężar. Ale ty też przerzucałeś, no.
dwieście.
Dobra, przekonamy się.
Tak jaki kurwa porządny piec.
No.
Pod folię.
Piękny.
Pod folię.
Trwa siedemset szesnaście złotych. Było trzysta pięćdziesiąt kilo grubego, tata zgadł, wygrał konkurs. dwieście złotych dostaliśmy za akumulatory, bo sto kilo ważyły i po dwa złote były liczone. Taka ciekawostka. Więc warto było.
No bardzo, no za te akumulatory zarobek super.
Plus była jeszcze troszeczkę było miedzi, mosiądzu, aluminium i puszek. Także bardzo fajny wynik.
O, puszki, puszki zdrożały.
sześć złotych za puszki.
A reszta jest wszystko w dół.
Puszka zdrożała, bardzo ładnie puszka.
Dobrze, to dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.
Wszystkiego najlepszego.
Cześć!
Trzymajcie się ciepło.
Hello.
A u nas jest dzisiaj ciepło.
Bardzo.
Tak, bardzo ciepło.
Kiełbaski sobie kupujemy.
Dobrze przysmażone.
Smacznego.
Dziękuję bardzo.